Bardzo ładnie wygląda ten żółty, a w zasadzie taki pomarańczowy chyba ten pasek LEDowy jest. 40. Wystawiamy kartę. Czekamy 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Angwatt F1 New. I to już jest trzeci Angwatt na moim kanale. Jak możecie zauważyć, wszystkie trzy hulajnogi są bardzo podobne do siebie, są zrobione w jednym stylu i są to drugie wersje tych hulajnóg. Tak się złożyło, że akurat pierwszych nigdy nie testowałem. Dzisiaj skupię się na F1, która kosztuje, uwaga, 1800 zł po uwzględnieniu kodu rabatowego specjalnego. Link wrzucam w opisie filmu i w komentarzu. Powiedzmy, że F1 to jest najsłabszy model z tej trójki, ponieważ ma tylko jeden silnik w tylnym kole o mocy 1000 W, w przeciwieństwie do C1, która ma dwa silniki po 1200 W, czy T1, która ma dwa silniki po 3000 W. No ja tutaj polecam sobie obejrzeć odcinek o T1, ponieważ zasięg, jaki ona zrobiła, był naprawdę gigantyczny. Ale dobra, skupmy się na F1, także tymi wyjeżdżam. Ja już jestem po większości testów tej hulajnogi i muszę wam powiedzieć, że zaskoczyła mnie mega pozytywnie, tym bardziej, że kosztuje niewiele, a oferuje naprawdę dużo, także musicie koniecznie zostać do końca tego odcinka. 10-calowe koło, silnik 1000 W, to już wspominałem, i dosyć ciekawy bieżnik na tej oponie. Nie spotkałem się nigdy z takim typem akurat opony. Wygląda ciekawie, zobaczymy, jak sobie będzie radziła w terenie. Bardzo fajny, szeroki, ogumowany dek, znany z Angwattów. Pod spodem jest bateria o pojemności 18,2 Ah, 48V. To samo napięcie, 48 V, co na przykład w G2 czy w Osomie L2 czy L1, ale bateria no, sporo większa. Także mamy tutaj niewątpliwie konkurenta w tym segmencie cenowym, jednak czy kolokwialnie mówiąc wykosi konkurencję? To wyjdzie w tych testach. Nie wiem dlaczego, ale od razu pomyślałem o jednej rzeczy, a mianowicie tym systemie składania, który tutaj mamy, który jest znany z Angwatta T1, którego testowałem, który jest niestety jednym wielkim niewypałem, także sprawdźmy sobie, jak to wygląda tutaj. W momencie, gdy ją rozpakowałem i zobaczyłem, że to jest taki sam system składania jak w T1, to stwierdziłem, że to będzie katastrofa. O dziwo, w ogóle nie było żadnego luzu, jednak po paru jazdach, zobaczcie sami, słychać, widać, czuć, po prostu jest luz na tym systemie składania, także to jest jej niestety największa wada. Ale wiecie co? To jest w zasadzie jej jedyna wada, jaką zauważyłem tutaj. No może oprócz tego, że bardzo słabo świeci licznik, ledwo go widać. Reszta wszystko naprawdę petarda. Po pierwsze primo, mamy tutaj regulację wysokości kierownicy w trzech pozycjach, jak widać. Można sobie ustawić wyżej, niżej, także można dopasować po prostu pod swój wzrost, nie ma problemu. Druga rzecz to pozycja za kierownicą, która akurat tutaj w tej hulajnodze jest naprawdę bardzo dobra. Ta hulajnoga jest po prostu wygodna ze względu na to, że kierownica jest troszeczkę oddalona do przodu w stosunku do sztycy i pozycja tutaj Jest naprawdę bardzo wygodna, jest dużo miejsca, na pewno dużo lepiej niż na przykład w Kukirinie G2. Bardzo długa, szeraśna kierownica i to jest akurat bardzo fajny element, który naprawdę powoduje, że się jeździ na takiej hulajnodze mega komfortowo. Jeśli chodzi o kompaktowość, no to wiadomo, że hulajnoga jest składana, możecie sobie ją złożyć w bardzo szybki, prosty sposób, jeszcze skracając drążek kierownicy do minimum, to już naprawdę zajmuje niewiele miejsca. Wracając jednak do tematu komfortu, no to muszę wspomnieć o amortyzatorach. Z tyłu mamy taki zabudowany amorek, który naprawdę jest miękki, pracuje bardzo dobrze. Od góry wygląda to w ten sposób, wszystko mamy powiedzmy tutaj na wierzchu. No i oczywiście wspomnę też o bardzo szerokim, fajnym plastikowym błotniku, który jest zrobiony z takiego plastiku, który nie powinien w ogóle pękać, także jest poprawa. Natomiast przód to już jest troszeczkę inna bajka, ponieważ mamy tutaj takie podwójne widełki, które myślałem, że pewnie w ogóle się nie uginają, bo wyglądają tak jak jakieś atrapki bardziej. A tu słuchajcie, okazuje się, że te amorki są bardzo mięciutkie i naprawdę wybierają wszelkie nierówności rewelacyjnie wręcz. I to jest akurat rzecz, którą od razu poczułem, wjeżdżając w teren tą hulajnogą, ponieważ da się to od razu wyczuć. Muszę powiedzieć, że jest naprawdę bardzo dobre i nawet bym powiedział, że lepsze niż w niejednej hulajnodze, dużo, dużo droższej. Serio. Oczywiście wiadomo, że w tych pieniądzach nie dostaniecie hydrauliki, więc mamy tutaj hamulec tarczowy zaciskany po prostu mechanicznie, czyli linką. Oczywiście i z przodu, i z tyłu. Wspomaganie hamowania silnikiem, czyli ten EABS czy tam KERS, w tej hulajnodze jest naprawdę rewelacyjny. Rewelacyjny, po prostu działa świetnie, tak jak powinien działać. W każdej hulajnodze powinien działać tak jak w tych Angwattach, serio. I wiecie co, najczęściej właśnie po tym można poznać, że hulajnoga ma porządną elektronikę, bardzo dobry kontroler w środku, ponieważ obsługuje właśnie takie rzeczy jak KERS i to tak jak trzeba. Jest tutaj porządna lampka LEDowa, podświetlenie deku, no i oczywiście światełka tylne, które są wbudowane w deku. Sprawdzam, jak świeci lampa nocą i w ogóle jak hulajnoga wygląda, jak się prezentuje. No muszę powiedzieć, że bardzo ładnie wygląda ten żółty, a w zasadzie taki pomarańczowy chyba ten pasek LEDowy jest. Przedni reflektor absolutnie świeci bardzo dobrze, także oświetla tutaj drogę i szeroko, i daleko. Nie ma potrzeby, żeby tutaj instalować jakiegoś, nie wiem, LED bara jeszcze. Oczywiście licznik przepięknie wygląda nocą, także jest ładnie. No i te kierunki wyglądają tak, że z przodu mryga <laughs> lampka na czerwono, z tyłu też sobie mruga, także jeszcze do tego jak wciśniecie stop, to się zatrzymuje w ogóle mruganie, to jest też ciekawe. A jak jest wyłączony kierunek i naciśniecie stop, no to się zapala po prostu, tak? Przejdźmy może do licznika. Tutaj mamy konsolkę, wystarczy nacisnąć raz przycisk zasilania. W zestawie są dwa tagi NFC, wystarczy któryś w tym momencie Dostawić do licznika i od razu nam się uruchamia pięknie. Licznik jest bardzo ładny, natomiast jest bardzo słabo czytelny. Niestety w słońcu to już jest naprawdę słabo, tak jak teraz w cieniu jeszcze cokolwiek widać. No, mogliby troszeczkę bardziej go podświetlić, byłoby naprawdę fajnie. Jest tutaj napięcie, prędkość, licznik trip, licznik ODO. Mamy tutaj do dyspozycji 5 biegów. No i teraz najważniejsze, czy można zablokować tą hulajnogę do 20 na godzinę, zaraz Wam pokażę. Natomiast jeszcze sprawdźmy sobie, ile poleci na piątym biegu na sucho, bo to też jest akurat fajny temat. Proszę bardzo, na piątce 62 km na godzinę. A teraz blokujemy ją. Pokażę Wam, jak się blokuje. I to jest jeden z tych nowych elementów, które właśnie wprowadziłem do moich testów hulajnog elektrycznych, czyli jak odblokować, zablokować hulajnogę w bardzo szybki sposób. I tutaj, żeby zablokować lub odblokować tą hulajnogę, przede wszystkim musi być wyłączona. To przede wszystkim. I teraz tak, naciskamy klamkę hamulca, wciskamy manetkę gazu do końca, naciskamy przycisk zasilania, dostawiamy kartę, czekamy 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Puszczamy i w tym momencie hulajnoga powinna być już zablokowana. Włączymy sobie piąty bieg. No i sprawdźmy. Zobaczcie, 18 na godzinę pokazuje. Także jest zablokowana w dosyć szybki sposób, trzeba przyznać. No i kolejny punkt programu, czyli realna waga. Mówię, sprawdzam, a jakże, jak zapowiedziałem, tak będę robił. Tarujemy, wyzerowana, jest wyzerowana. Sprawdźmy to. Uwaga. Proszę bardzo, musi się ustabilizować, już jest w tym momencie ustabilizowana, a jej waga to 25,70, 25 kg i 70 deko, także jest legitna. Wpisuję wynik do tabeli z wynikami, link do niej znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Trzeba przyznać, że jak na hulajnogę z baterią 18 Ah jest naprawdę lekka. Jak już mamy zważoną, to jeszcze sprawdźmy jej przekłamanie licznika, speed test, zasięg i jeszcze jakieś inne testy. Zapraszam. Jeszcze tylko chciałem Wam pokazać, gdzie znajduje się port ładowania, tutaj z boku deku i ładowarka, która jest dostarczona do tej hulajnogi, to jest 2-amperowa ładowarka, ale uwaga, zobaczcie, z wentylatorkiem, także jest chłodzona. No nie grzeje się tak bardzo i to jest akurat spoko rzecz. Sprawdzam przekłamanie F1. Trip skasowany, na szczęście tu jest co do 100 metrów, także będzie łatwo stwierdzić, kiedy wskoczy nam to 1000 metrów. Dobra, lecimy. Na tym liczniku tak słabo widać, że chyba będę miał problem podczas robienia speed testu, żeby to sczytać. Właśnie wskoczyło na liczniku 900 metrów, a prawdziwe 900 metrów jest troszeczkę dalej, więc to przekłamanie jednak będzie niemałe. Powinno być zaraz 1000, jest 1000. Musiałem się odepchnąć, tak wolno jechałem.
Dobra. Tutaj mamy 1000 metrów na liczniku, jak widać. Nie wiem, czy widać. Chyba widać. No i zmierzmy sobie to. 0, 0 i lecimy. Ciekawe, ile tutaj wyjdzie i jak to się będzie miało w porównaniu do na przykład Angwatta T1, którego testowałem. Jestem ciekaw. Możecie sobie to zobaczyć oczywiście w tabeli z wynikami, link w opisie filmu. I uwaga, uwaga, zbliżamy się do czarnej linii i wynik w tym momencie, jaki mamy, to jest 125. 125 metrów przekłamania na 1000 metrów. I to nam daje mnożnik 0,875. Wpisujemy. No to teraz sprawdźmy, do jakiej maksymalnej prędkości jest w stanie rozpędzić się to małe wozidełko na prostej. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy piąty bieg i chwila prawdy. 3, 2, 1. Poszła! 20, 30, 40, 50. Licznikowe oczywiście. 54. Licznikowe 54 i ani kilometra więcej nie chcę pojechać. No niestety, 54 maksymalnie. Dobra, no to w takim razie zatrzymujemy się. Przeliczmy to na nasze, ile to będzie po przekłamaniu. 54 razy 0,875 to maksymalna prędkość 47,2 km na godzinę. 47 km na godzinę jest w stanie osiągnąć ten mały czarny rumaczek. Także całkiem nieźle. 47 to jest naprawdę niezły wynik. Wpisujemy do tabeli. Jestem ciekaw, po ilu metrach zatrzyma się z pełnej prędkości, ponieważ całkiem niezłe wspomaganie hamowania silnikami tutaj jest, także może to będzie miało jakiś pozytywny wpływ. Uwaga! Zacisnąłem na maksa manetki. No i zobaczmy, ile mniej więcej metrów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10,5. Czyli praktycznie to samo, co w większości hulajnóg, które tutaj testowałem mniej więcej z tej prędkości. Nawet bym powiedział, że chyba cięższe hulajnogi się zatrzymywały mniej więcej na takim odcinku, więc hamulce są ok, ale no nie ma szału. Ogólnie takie pierwsze wrażenia z jazdy na tej hulajnodze są naprawdę bardzo pozytywne. Przede wszystkim chodzi mi tutaj o pozycję za kierownicą. Jest dosyć spora przestrzeń między mną a tą kierownicą, także jest tutaj naprawdę bardzo wygodnie. No i ta kierownica, która jest szeroka, sprawia naprawdę poczucie takie bardzo dużej kontroli i generalnie bardzo dobrze się prowadzi z taką szeroką kierownicą, bo naprawdę to jest coś, co zwraca się od razu uwagę po przesiadce, nawet nie wiem, z jakiegoś Kukirina. Tu jest troszeczkę szerzej, zawieszenie pracuje naprawdę bardzo fajnie i to również czuć. Zresztą wjadę sobie tutaj na chwilę troszeczkę w drogę szutrową, może akurat będzie widać na kamerze, może nie.
Na pewno będzie słychać, ja już słyszę takie strzelanie tego systemu składania. To jest akurat największa wada tej hulajnogi, no ale jeśli przyzwyczaicie się akurat do tego, no to wszystko reszta to są same pozytywy, więc absolutnie jest ok. I przede wszystkim bardzo płynnie przyspiesza. Jeśli się naciśnie manetkę gazu, no to jakoś tak bez wyrywania się, wiadomo, też nie jest nie wiadomo jaka moc w tej hulajnodze, więc nie będzie się wyrywała, ale jest naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Wygodnie, dobra sylwetka, no i zobaczcie sobie sami, to zawieszenie naprawdę pracuje, jedzie mi się bardzo dobrze. Pewnie nie słychać nawet w moim głosie, żeby tutaj coś trzęsło. No chyba, żebym wjechał w jakieś naprawdę kamienie duże. Po prostu bardzo dobrze pracuje ten przodek. No tutaj mnie to bardzo zaskoczyło. Tył też, no i cały czas słychać to strzelanie. Jeszcze jestem ciekaw, jakby sobie poradziła ta opona, ponieważ na takich oponach jeszcze nie jeździłem akurat w terenie, nie jeździłem po piachu. Co prawda jestem teraz w lesie na moim odcinku specjalnym, testowym, piaszczystym i byłoby ok, gdyby było sucho, natomiast teraz jest akurat po deszczu, jest trochę wilgotno, więc podejrzewam, że ten test nie będzie miarodajny, ale dobra, wciskam manetkę do oporu, jest piąty bieg, jadę po piachu teraz. Zobaczymy, może sobie troszeczkę lepiej poradzi niż się można spodziewać. No jak widać, nie. Nie można się spodziewać lepiej, ponieważ no kurczę, jednak napęd na jedno koło tylne. Może na przód, gdyby był napęd, to byłoby inaczej. W tym momencie hulajnoga mi po prostu zanurkowała i no nie ma się czego spodziewać z pojedynczym napędem, także myślę, że jak przyjadę tutaj Angwattem C1, który ma podwójny napęd, no to będzie zupełnie inna jazda. Póki co nawet szeroka opona, bo jest to szeroka opona, dosyć fajna, no nie poradzi sobie po prostu z miękkim, grząskim piachem i koniec, kropka. Tak ogólnie bez problemu można sobie pośmigać w terenie. Zawieszenie jest wygodne, tylko trzeba unikać po prostu miększego terenu typu miękka łąka i piach. A tak to jest git. Do rzeki raczej nie będę skakał, tym bardziej, że ta hulajnoga nie ma nie wiadomo jakiej wodoodporności. Można nią jeździć w deszczu, ale tylko przez krótki okres czasu, także no szału nie ma. Rozpoczynam test zasięgu. Licznik początkowy w razie czego 12 km. Włączam sobie trip, jest wyzerowany. No i 25 na godzinę standardowo lecimy na tempomacie. Według przekłamania licznika, które wyliczyłem oraz GPS-u 25 km na godzinę, bo jadę teraz 25 na godzinę, to jest licznikowe 28, 29 i właśnie tak sobie ustawiłem tempomat, także testy po nowemu. 10 km licznikowe, napięcie 52,6 V, wszystkie 5 kresek stanu baterii widnieje na liczniku.
20 km za mną, napięcie 50,7 V, wszystkie 5 kresek stanu baterii nadal jest. 30 km przejechany, 49,3 V w baterii. No, wszystkie 5 kresek nadal pokazuje tutaj licznik, więc mówię jak jest. Lodzik zawsze na propsie, żeby tylko muchy nie wpadły. Mam przejechane 40 km, czyli realnie to jest 35, jak się policzy przekłamanie. 48 V bateria, jednej kreski nie ma, z tym, że ona zniknęła tak naprawdę zaraz po 30 km, także pewnie za niedługo zniknie druga kreska. 50 km za mną, napięcie 46,9 V i cały czas tylko jednej kreski nie ma, także jestem w szoku. Przyglądając się napięciu, tym kreseczkom, które wcale nie ubywają jakoś ochoczo ze stanu baterii oraz przebiegowi, śmiem przypuszczać, że za chwilę okaże się, że ta hulajnoga to jest killer zasięgowy w tym przedziale cenowym. I to serio mówię, ale to trzeba potwierdzić. 60 km wskoczył, 46,2 V, dwie kreski ubyły, także no jest bogato jak na razie. Kurde, 70 km, nie ma dwóch kresek tylko, napięcie 45,1 V. No jestem pozytywnie przerażony. <laughs> Niesamowity zasięg tutaj nam wyjdzie. Oczywiście to 70 licznikowe to jest 60 po przekłamaniu, ale to i tak jest sporo, naprawdę. Właśnie sobie przypomniałem, że jak nagrywałem recenzję Angwatta T1, to tam chyba miałem dwie kreski i hulajnoga nagle się zatrzymała, więc będę musiał kręcić się tutaj w okolicach domu, bo już mam dwie kreski i w każdej chwili może być podobna sytuacja, chociaż 43 V jeszcze, to myślę, że do 42 chyba jest bezpiecznie. Zobaczymy. Jest 80 km licznikowe, napięcie 41,6 V, tak skacze, nawet 40 się pojawiło przed chwilą. Jedna kreska stanu baterii, także myślę, że tu już jest końcóweczka zasięgu. Zaraz będzie koniec. Dobijemy ją do końca. No, słuchajcie, muszę wam to pokazać, co się dzieje. Hulajnoga jedzie cały czas z taką prędkością, jak cały czas jechałem podczas testu. No teraz właśnie w tym momencie, dokładnie jak to mówię, jak to nagrywam, zaczęła zwalniać. Wyświetlił się błąd E5, czyli tak samo jak w tym Angwacie T1 wersji 2.0, którego testowałem. Także kończymy zasięg, przeliczmy to. Napięcie jeszcze podam, jest 39,6 V, bateria sobie mruga. Dobra, zatrzymuję się, bo szkoda jej wyniszczać.
I przeliczmy sobie, ile to będzie po przekłamaniu. 81,7 km razy 0,875 daje nam wynik, słuchajcie, 71,5 km zasięgu na Angwacie F1. No słuchajcie, 18,2 Ah bateria. No można było się spodziewać dużego zasięgu, ale 71 km, no nie wiem, czy się spodziewałem. Liczyłem, że koło 60 będzie, ale 71,5 to jest naprawdę bardzo dobry wynik i to jadąc z prędkością 25 km na godzinę, takie prawdziwe, nie jakieś tam oszukane na liczniku, tylko faktycznie 25 km na godzinę jechałem. Warunki były całkiem dobre, muszę przyznać. Także teraz sobie możecie wziąć pod uwagę hulajnogi o podobnych cenach, mniej więcej tego typu, czyli poniżej 30 kg, w okolicach 2000 zł i możecie porównać. Jeśli zależy Wam na zasięgu, no to odpowiedź jest chyba prawie że jednoznaczna, chociaż są różne hulajnogi, ja wszystkich jeszcze nie przetestowałem, ale uważam, że ta hulajnoga w tych pieniądzach, no, robi robotę pod względem zasięgu. Pamiętajcie, że ostateczna decyzja o wyborze hulajnogi nie należy do mnie, tylko do Was. Ja Wam tylko pokazuję, jakie są plusy, jakie są minusy, jak taka hulajnoga sprawdzi się w terenie, jaki ma zasięg, bla, bla, bla i tak dalej. Wy musicie wiedzieć, czego potrzebujecie i Wy na podstawie na przykład moich filmów możecie sobie taką hulajnogę wybrać albo jednak stwierdzić, że nie, tamta była lepsza. Ja Wam dostarczam tylko te wszystkie testy i oczywiście jakąś tam zniżkę zawsze, którą znajdziecie w opisie filmu, także warto skorzystać. No i to chyba by było na tyle. Jakby nie to, no i może trochę wygląd, tak może nie pode mnie, to generalnie bardzo dobra hulajnoga, także na pewno myślę, że nikt nie pożałuje, jak sobie kupi akurat ten model, ponieważ będzie miał naprawdę niezłe osiągi, niezłe osiągi. To trzeba przyznać, że jest wygodna i ma niezłe osiągi, to tak w dużym skrócie. To tyle w tym odcinku. Zachęcam do odwiedzenia moich grupek facebookowych i oczywiście kanału Discord. Link do nich znajdziecie w opisie filmu. To tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego!